Dzień dobry Państwu, rozmowy strajku, komentarze dnia, Kamil Łukaszek, Maciej Wiśniowski.
Cześć, hej.
11 listopada, 20:25. Mówię to nie tylko z kronikarskiego obowiązku, ale dlatego, żeby Państwo wiedzieli, że czasu mamy stosunkowo niewiele, jeśli mamy się nie spóźnić i dlatego będziemy rozmawiali dokładnie, jak to pisał James Fenimore Cooper, szybko, ale wytrwale. Mniej więcej jakoś tak.
<laughs>
Zacząłbym oczywiście od Marszu Niepodległości w Warszawie, na którym byłem. Wiem, że w Białymstoku też był, ale jakoś żeście się rozminęli z tym marszem.
Tak.
Ja byłem w Warszawie i napiszę z tego reportaż do tygodnika nie, ponieważ mnie o to proszono.
Pogoda była.
Oczywiście pojawi się na stronie Strajk.eu. Ale teraz chciałem się z tobą i z państwem podzielić kilkoma otóż refleksjami, nawet nie refleksjami, takimi impresjami w gruncie rzeczy, ponieważ udało mi się wleźć naprawdę do pierwszego szeregu. Byłem obok Tarczyńskiego i Bosaka prawie, bo oni tam troszkę jakieś 20 metrów z przodu jako ta grupa polityków, ale przedtem się przeciskali przez nas i tam się właśnie formowali tą taką szpicę polityków. I jeżeli byłem w tym pierwszym szeregu, to byłem wśród tych ludzi, którzy, jak to powiedzieć, wyjątkowo energicznie manifestowali swoje odczucia dotyczące 11 lipca. I pierwsze, słucham?
Listopada. Listopada.
Przepraszam, listopada, bo ja przez 22 lipca myślę, że Państwo mi wybaczą narodowe tego przez tyle lat, no jakoś tak miesiące się mylą troszkę. Tak. Tym bardziej, że w lipcu było ciepło, teraz było zimno jak sucza gęba. No w każdym razie, <clears throat> ale chcę powiedzieć, co następuje. Moje refleksje są takie otóż. Ci ludzie, którzy tam byli, czyli między innymi autonomiczni nacjonaliści, kto tam jeszcze był, jakieś związki zawodowe z Budryka na przykład, był ONR oczywiście, no ci tacy powiedzmy najbardziej aktywni, najbardziej radykalni, powiedzmy, i to było widać w zachowaniu, było widać w hasłach, było widać w nastroju. I po pierwsze, <laughs> przepraszam, że tak mówię, ale to jest dorodna część narodu, o, tak powiem, naprawdę. To są, rozumiesz, no przynajmniej ci, którzy tam byli, no oczywiście to nie jest statystyka żadna, żadne badania, ale to są wysocy w średnim wieku bądź młodzi ludzie, dobrze zbudowani, rozumiesz, z ładnymi, wysokimi dziewczynami, Którzy, tak jak mówię, mają poczucie własnej siły, mają poczucie tego, że jak są razem, mają poczucie wspólnoty, tak bym to powiedział, ale wysoki również poziom agresji. Nawet wśród nich samych wtedy, bo tam ciasno było, naprawdę się przepychaliśmy jeszcze, ten tarczyński las, tam później jeszcze ktoś się, poprzedzani strażą też pokaźnymi ludźmi, to wszystko rozpychało się. I naprawdę byle co wystarczyło do awantury. Nie na ręce i nogi, ale na werbalne napieprzanki takie aż gwizdało. I ten wysoki poziom agresji nie był w tym jednym miejscu, gdzie ja stałem. On był wysoki, ten wysoki poziom agresji był wszędzie tam, gdzie ja szedłem, a się ruszałem, no starałem się podsłuchiwać rozmowy, być, gadać z ludźmi w lewo, w prawo i tak dalej. I to jest charakterystyczne według mnie. To znaczy to jest... I teraz pytanie, skąd ta agresja się bierze? Otóż ta agresja bierze się według mnie z tego, że ci ludzie mają naprawdę poczucie, nie dyskutujmy o tym, czy to jest mądre, czy to nie jest mądre, ale mają poczucie krzywdy, najnormalniej w świecie. Poczucie krzywdy, niezauważenia, pretensji, żalu, wściekłości oczywiście. Nie wiem, czy do Polski, ale do rządu na pewno, bo tam część haseł w sprawie Tuska była jednoznaczna i cytować jej nie będę, bo dzieci jeszcze może nie śpią. Ale i z drugiej strony, między nami mówiąc, wyjazd Tuska do Gdańska, tu się zgadzam z częścią obserwatorów, był politycznym błędem, między nami mówiąc. To, co zrobił dzisiaj Tusk, w przeciwieństwie do Nawrockiego, ale zaraz o Nawrockim będziemy rozmawiali. Ale oprócz tego u tych ludzi, tak jak mówię, było tam ta wściekłość taka ogólna, ale też była bardzo wyraźna potrzeba bycia razem, wspólnoty. Naprawdę, oni się wtedy, oczywiście możemy tam wydziwiać, że oni w grupie czują się razem, tam w grupie silni, w ogóle rośnie właśnie agresja i tak dalej, ale nie, im jest potrzebne to takie potrzebne demonstrowanie wspólnoty połączonej no w danym wypadku biało-czerwonym sztandarem, kotylionem, Polską walczącą oczywiście i tym wszystkim, co to się wtedy używa w tych najprostszych gestach. No i Jedyne, co jeszcze mnie w tym wszystkim uderzyło, że rzeczywiście oni do siebie nie mówili, tylko w znakomitej mierze krzyczeli. I nie tylko dlatego, że było po prostu dość głośno, bo mimo zakazu tam były i petardy, i tam środki pirotechniczne, chociaż stosunkowo niewiele w porównaniu z zeszłymi latami. Ale też i ostatnia moja już taka refleksja, to był naprawdę duży marsz, 160 tysięcy. To jednak o czymś świadczy i Nawrocki po raz kolejny chyba wyciągnął słuszne wnioski i podjął słuszne decyzje, żeby w tym marszu być, na tym marszu być i go w jakiejś mierze prowadzić.
Mhm.
Co ty myślisz?
Cóż, dla mnie 11 listopada wbrew pozorom to jest bardzo istotny dzień i bardzo istotne święto, które ja obserwuję od kilku, jeśli nie kilkunastu lat bardzo uważnie. Obserwuję doniesienia medialne o 11 listopada, obserwuję to, co się na ulicach głównie Warszawy dzieje tego dnia, z tego względu, że są to zazwyczaj obchody tego 11 listopada, są to rzeczy, które bardzo często są formacyjne, przynajmniej dla części polskiej polityki. I myślę, że tak będzie również w tym momencie. Będzie to jeden z tych dni niepodległości, tych obchodów Dnia Niepodległości, które jednak będziemy komentować jako ten moment, który właśnie kształtował przyszłość polskiej sceny politycznej, polskiej prawicy. I dlatego tego rodzaju rzeczy warto obserwować. Ty mówisz, że tam było dużo jakiejś, nie wiem, agresji, jakiejś takiej elektryczności wśród tych ludzi, wiesz.
O,
Ja ci powiem tak, to dobrze generalnie, bo polityka, jak mówił taki amerykański komunitarysta, to przede wszystkim, mam tu na myśli Walzera, to przede wszystkim namiętność, nie? A więc oprócz tego, że są to kwestie pewnej ideologii, są to kwestie pewnej teorii, to również jest to pewna emocja, pewna namiętność, nie? Pewna, wiesz, chęć przeobrażania świata, tak?
tak.
Podążając za znaną marksistowską sentencją. Także jeśli jest emocja w polityce, to co do zasady jest to dobre. Jeśli nie ma tej emocji, jeśli jest sztuczność, jeśli jest plastik, jeśli są fasadowe, narzucane skądś tam wartości, no to na tej podstawie nie da rady budować jakiejkolwiek siły politycznej. Nie?
Bardzo cenna uwaga.
Ja obserwowałem te doniesienia dotyczące ilości manifestujących osób jeszcze myślę, że koło godziny 18. To wtedy Gazeta Wyborcza, Gazeta.pl mówiła o 100 tysiącach manifestantów. Teraz rzeczywiście 160 tysięcy, a i cały czas sądzę, że te liczby są w pewien sposób zaniżone, no bo tam o 14 Rusza czoło marszu, no po 14, o 14 z minutami w stronę <clears throat> Błoni Stadionu Narodowego. Natomiast kiedy już ci ludzie dochodzą i rozpoczynają się pierwsze przemówienia, to ostatni <laughs> ludzie wychodzą z Ronda Dmowskiego w centrum. No każdy, kto zna Warszawę, ten wie, że jest to szeroka aleja, prawda?
Tak.
I te dwa punkty, no to jest 3,5-4 kilometry, prawda? Od Ronda Dmowskiego do Błoni Stadionu Narodowego. I te błonia Stadionu Narodowego znowuż zostały wypełnione bardzo, bardzo szczelnie, były bardzo nabite, prawda?
Mhm.
Także tych ludzi było zdecydowanie dużo. I teraz pytanie. Wiesz, kilka lat temu jeszcze nie do pomyślenia było to, żeby związki zawodowe otwarcie pojawiały się na Marszu Niepodległości. To była rzecz nie do pomyślenia. I ja rzeczywiście widziałem co najmniej kilka transparentów, kilka flag związków zawodowych, głównie górniczych. I teraz pytanie, dlaczego oni tam są?
Mhm.
To jest, myślę, bardzo istotne pytanie. A więc w moim odczuciu oni się pojawili na imprezie, która jest kojarzona z Konfederacją, dlatego że w Polsce przez ostatnie lata obserwujemy pewną tendencję, którą znamy chociażby z lat wcześniejszych z Francji, ale również Stanów Zjednoczonych. Otóż tak zwana nominalna lewica traci kontakt ze światem pracy i ten świat pracy znajduje odzwierciedlenie swoich poglądów i swoich potrzeb u nominalnej prawicy. Często, jeśli ktoś ma potrzebę, to mogę ją nazwać radykalnej prawicy. Tego rodzaju dynamikę widzieliśmy jak we Francji w latach 90., wczesnych latach 2000 świat pracy odchodził od francuskiej partii socjalistycznej czy od komunistów francuskich na rzecz lepenistów. I to samo obserwujemy teraz. No bo zwróć uwagę, że jeśli myślimy o tych postulatach, które rozgrzewają i emocjonują ludzi związanych z pracą w przemyśle ciężkim, no to oni myślą o tym, że dla nich zagrożeniem jest Zielony Ład, a więc coś, co szerzej można określić jako zielony kapitalizm, pewne zjawisko, prawda, które jest dla świata pracy musi się odbić tragicznie. Kto tego rodzaju hasła podnosi? No nie lewica, prawda? No lewica jest zachwycona tego rodzaju rozwiązaniami. Dla nich handel emisjami, tak, to jest coś, co w ich bardzo mocno naiwnym i infantylnym mniemaniu będzie tym czynnikiem, który uratuje świat z katastrofy klimatycznej. No przecież to jest bzdura.
Kompletna.
Tak? To jest kompletna bzdura na poziomie takiej czystej już logiki. Prawda? No, zielony kapitalizm służy tylko i wyłącznie, ładnie to ostatnio ujął w rozmowie z Mościckim Dawid Kujawa, zielony kapitalizm służy tylko i wyłącznie do ratowania kapitalizmu przed zmianami klimatycznymi. To jest tego rodzaju myk, prawda?
Tak. To jest istota sprawy, tak, oczywiście.
Natomiast wiesz, jest to ustrojstwo, jest to pomysł, który rzeczywiście uderzy pałą w świat pracy, właśnie, zwłaszcza tej pracy wielkoprzemysłowej, tej pracy, która stanowi rdzeń gospodarki jako takiej. W drugiej kolejności rykoszetem oberwie cały świat pracy, ale w pierwszej kolejności ten najbardziej uzwiązkowiony przecież również, prawda? Jakim jest świat pracy zorganizowanej wokół przemysłu ciężkiego. Jeśli wiesz, my widzimy tego rodzaju sceny, w którym to właśnie Konfederacja podnosi kwestię dyrektyw budynkowych, prawda? A posłanka Lewicy, europosłanka mówi, że ona nigdy nie słyszała o dyrektywie budynkowej, no to gdzie my jesteśmy? No jesteśmy, wiesz, no jak ci ludzie mogą się utożsamić z jakąkolwiek lewicą, skoro widzą po tamtej stronie idiotów? No idiotów, którzy w ogóle nie są emocjonalnie związani z tymi postulatami, które dla nich są istotne, tak? I to jest, wiesz, to jest bardzo, bardzo ważna konstatacja, że tak to wygląda w tym momencie.
Tak.
I stąd myślę, że jest to poparcie świata pracy w jakiś sposób dla obchodów tego rodzaju właśnie Święta Niepodległości, ale jest coś więcej, bo Konfederacja i obecni tam brauniści to są jedyne kręgi polityczne, które podnoszą problem związany z tym, że eskalacja wojny na Ukrainie odbije się w sposób oczywisty na sytuacji tak zwanego ludu, nazwijmy to tą kategorią, w Polsce, tak? Inne środowiska tego nie podnoszą. I stąd jest również taki, a nie inny udział świata pracy, czy tak zwanego ludu na obchodach Święta Niepodległości.
Tak.
No i trzecia rzecz, myślę nie mniej istotna, jest to ten argument godnościowy.
No bo dla liberalnej lewicy polski tak zwany lud, będę brnął używając tego pojęcia, ale zostańmy przy tym, ten polski lud jest taki przaśny, jest cały czas trochę ciemny, trochę go trzeba edukować. A ze strony tych środowisk prawicy tego rodzaju tendencji nie ma. Tak, kupujemy was, tak, takimi jakimi jesteście. I dalej, no w moim odczuciu to, co jest najważniejsze, bo ja się teraz trochę zanurzyłem w takich rozważaniach, skąd związki zawodowe, skąd tak duża frekwencja na marszach niepodległości, ale oprócz tego dzieje się tam przecież bardzo konkretna polityka. Bardzo konkretna, doraźna, rzekłbym, polityka. No bo obecność Karola Nawrockiego, który znowu, wiesz, ubrany na czarno, w krótkiej kurtce skórzanej, w krótkim golfie, czarnych rękawiczkach, w takim stroju no, ulicznego zakapiora, rzekłbym, prawda? Podążał przez ten Marsz Niepodległości takim dziarskim krokiem takiego, która to już jest minuta filmu, 16 minut rozmawiamy, takiego skurwysyna ulicznego, tak? Takiego, wiesz, cwaniaka, nie? Tak naprawdę. On zjednuje sobie tym sposobem, wychodząc jeszcze przy tym przez kordon swoich ochroniarzy i zbijając piątki z ludźmi, on buduje kapitał społeczny. Swój własny. Dlatego też
Skutecznie, skutecznie, bo to nie jest jednorazowe.
cholernie skutecznie, bo to nie jest tylko ten element. Ja tutaj mówię o jednym elemencie.
Tak, oczywiście.
Bo jeśli zobaczymy z drugiej strony Jarka Kaczyńskiego, który idzie otoczony trzema wianuszkami, trzema sferami tych swoich paputczyków najbliższych, prawda, tych Błaszczaków i innych, ja ich tam wszystkich nie potrafię z imienia i nazwiska wymienić, tych ludzi, tak, i on idzie jak monada, prawda, to jest monada bez okien. Tam nie ma sposobu, żeby w jakikolwiek sposób wejść w interakcję z tym człowiekiem, no to widzimy, kto w tym momencie na tej pisowsko-konfederackiej prawicy realnie walczy o rząd dusz.
Tak.
I tutaj ten moment, który jest bardzo mocno akcentowany przez liberalny komentariat, w którym to Bosak wita Karola Nawrockiego. Już znajdę sobie tylko ten fragment. Tak, Bosak mówi tak. Mamy dziś specjalnego gościa. Jednego z nas, który został wyniesiony do najwyższego urzędu w państwie, a dziś zdecydował się iść jak każdy inny uczestnik wraz z nami. Czołem, panie prezydencie.
No.
No to słuchaj, no to jest gest niebywały tak naprawdę. To jest, wiesz, my tutaj widzimy, w jaki sposób ta prawica się organizuje, tak? Kto będzie rozgrywał kartę prezydenta tak naprawdę. Inaczej, w czyjej talii prezydent jest asem? Czy prezydent Nawrocki jest asem w talii Jarosława Kaczyńskiego? No już jesteśmy pewni, już dawno nie.
Już za późno, tak, już dawno nie.
Już zerwał mu się ze sznurka i to bardzo szybko. Prawda? On widać już, że jest asem w talii Konfederacji. Z tego względu, że przecież to wszystko się odbywa w momencie, w którym Prawo i Sprawiedliwość idzie z Konfederacją ostro na udr, idzie z nią ostro na noże. I Karol Nawrocki będzie prezydentem Konfederacji.
Tak.
Wcześniej, przy grobie nieznanego żołnierza, tam również Bosak zresztą o tym mówił. Również może znajdę sobie szybko ten fragment. Jest tutaj. Przyjechałem prosto z oficjalnych państwowych obchodów Święta Niepodległości na placu Piłsudskiego. Tam wybrzmiały nasze postulaty i hasła wygłoszone ustami prezydenta RP. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, mamy obowiązki polskie. Chcemy, żeby Polska była niepodległa, żeby się rozwijała, żeby Polska pozostała Polską. Mówi to Bosak, referując, jakoby zdając relację z tego, co się działo na placu Piłsudskiego przy grobie nieznanego żołnierza. Ja muszę ci powiedzieć, ja oglądałem w telewizji to przemówienie Nawrockiego i ja muszę naprawdę wiele rzeczy odszczekać. Raczej no ja już to zrobiłem nieraz i jakoś nie mam problemów z tym, że kiedyś tam komentując pewne rzeczy się mylę. Otóż kiedy Andrzej Nowak, profesor Andrzej Nowak, historyk, ogłosił kandydaturę Nawrockiego, to ja mówiłem, że to jest człowiek tak drewniany i tak wystrachany, że Trzaskowski wygra z nim w cuglach, pożre go z kapciami, nie? No to wygląda w tym momencie zupełnie inaczej. To jest gość, który ma wszelki potencjał po temu, żeby tym ludem konfederacko-pisowskim i jego emocjami zarządzać cholernie sprawnie.
Poczekaj, wejdę ci w słowo, bo to jest ważne zdanie, dlatego że właśnie ja na to chciałem zwrócić uwagę.
Tak to na tę chwilę wygląda.
Ty najpierw powiedziałeś słusznie, że Nawrocki jest asem w talii Konfederacji. A teraz powiedziałeś jeszcze bardziej słuszne zdanie, na które chciałem zwrócić uwagę, że Nawrocki będzie zarządzał ludem Konfederacji.
Mhm.
Mówiąc krótko, w miarę upływu czasu, jeżeli nie zrobi jakiegoś błędu podstawowego, on zacznie być nie tyle asem, ile w ogóle, nie wiem kto, nie gram w kartę aż tak dobrze, kto przewodzi całą talią, tak? Kto robi.
Asem atutowym może w ten sposób.
Tak, asem atutowym, że on będzie zarządzał.
<laughs>
I wtedy dopiero on się stanie takim liderem, z którym trzeba się będzie nie tyle liczyć, ile trzeba będzie patrzeć na jego działania pod kątem już takich decyzji naprawdę bardzo głębokich w stosunku do tego państwa.
No tak, jak najbardziej tak. Ja generalnie twierdzę, że to nie będzie pierwsza i ostatnia kadencja Karola Nawrockiego. Mówiłem o tym bodajże wczoraj, że do 2027 roku, do wyborów parlamentarnych scena polityczna w Polsce ulegnie bardzo istotnym przemianom. I ja tutaj mówiłem o kontroli, jest jednak pewna różnica, ja mówiłem o kontroli emocji, a nie takiej kontroli, że wiesz, że bo jak na razie zarządzać tym elektoratem będzie bardziej Bosak z Mentzenem
Mhm. Tak, ale to na razie tak.
niż Nawrocki, ale Nawrocki też będzie w tym momencie pełnił inną funkcję, no bo on pełni oficjalną funkcję.
Tak.
Pełni oficjalną funkcję, będąc prezydentem RP, prawda? Po przemówieniu Nawrockiego na placu Defilad przy grobie nieznanego żołnierza głos zabrał Kosiniak-Kamysz. No to tutaj
Jezus, jakie to było żałosne. Widziałeś to?
ja oczywiście oglądałem jedno i drugie.
Tak. To się nieprawda.
Podkreślę oczywiście, że ja pozostawiam absolutnie na boku w tym momencie coś, co jest oczywiste, bo mi się już nie chce tego międlić, a więc całej tej rusofobii, całego tego komunikatu związanego z militaryzmem, bo to jest oczywiste w tym momencie. Również wszystkich tych historycznych odniesień do, nie przypomnę sobie dokładnych cytatów, ale one też nie są tego warte, pejoratywnie oceniających system radziecki, prawda? No bo tam było i
Tak, ale wiesz, ale też te takie odwoływania, modlitwy w chatach, rozumiesz, one wypływały.
A
Wiesz, jest.
tak, to było, tak.
Co to było w ogóle, wiesz?
Modlitwy w chatach były, tak, rzeczywiście.
W chatach chłopskich, ja pieprzę. No.
Tak, ale zauważ, jak marnym tak naprawdę mówcą jest Kosiniak-Kamysz przy Nawrockim.
Tak.
A Kosiniak-Kamysz to jest człowiek, który w polityce znamy go od 2 dekad, tak?
Mhm.
A jest no naprawdę, no on w żaden sposób nie ma tego flow, nie? To jest typ, który, wiesz, od niego bije taka energia, nie?
Tak.
On jest cały czas uśmiechnięty, jest taki, no to bije ta energia takiego wuja po kielichu też, nie?
Tak.
Taki, wiesz, mocny facet, wiesz, taki ten, nie? No to jest coś, co temu elektoratowi konfederacko-pisowskiemu musi się po prostu podobać, nie?
Tak.
Dlatego też no, będzie to człowiek, który w dużej mierze będzie ten elektorat na poziomie emocjonalnym na pewno na początku porządkował. I to jest, myślę, i to jest istotne, tak?
Bardzo otwarte w moim odczuciu pozostaje to, czy gdyby Ziobro znalazł się teraz w Polsce i został osądzony, to czy Karol Nawrocki go uniewinni?
To jest dobre pytanie. On dzisiaj powiedział, że uniewinnić, i nie powtórzył błędu Dudy, uniewinnić może tylko człowieka skazanego.
To raz, tak.
Raz, tak jest.
Ale warto pamiętać o tym, że to jest pierwsza kadencja Nawrockiego, a on będzie grał na drugą.
Tak.
I nie wiem, czy będzie chciał tego rodzaju prezent Ziobrze sprezentować, mając również z tyłu głowy to, że Konfederacja w dużej części zagłosowała za odebraniem immunitetu Ziobrze i posłowie Konfederacji mówią o tym, że duża część zarzutów z tych 26 wobec Ziobry jest uzasadniona.
No, zobaczymy, ponieważ mówię ci, ja jestem, no dobra, zobaczymy.
Ja to pozostawiam jako coś otwartego zupełnie.
Nie będziemy rozwijali tego wątku.
W żaden sposób tego nie rozstrzygam, ale to są rzeczy, które my musimy na tę chwilę obserwować jako to, w jakim miejscu Karol Nawrocki będzie do 2027 roku w polskiej polityce.
Tak. Tak, ale muszę ci powiedzieć, <clears throat> zaraz, gdzie ja to z kolei mam? Aha, tutaj. Komentarze po wystąpieniu Nawrockiego ze strony KO były po prostu równie żałosne, jak właśnie jak nie wiem co, bo szukam porównania i niestety nie znalazłem. Każdy komentarz któregokolwiek z tych, że tak powiem, dość znanych celebrytów, Jońskiego, Treli z Lewicy, rozumiesz, jakieś to były takie, wiesz, takie obsikanie nogawki, rozumiesz. Nigdy, Kropiwnicki, nigdy nie sądziłem, że zatęsknię za krzykiem Dudy. Przy Nawrockim to był niewinny szept. Jak tak dalej pójdzie, prezydent będzie miał ksywkę megafon. Jeszcze powiedz, że miał krótkie spodnie albo, rozumiesz, niedobrany krawat. Joński właśnie zamiast jednoczyć, Nawrocki robi z niego wiec polityczny, jakby, kurczę, inni nie robili. Nawrocki Trela. Nawrocki z Narodowego Święta Niepodległości robi wiec polityczny. Żenujący facet. Ty, żenujące to są te komentarze, rozumiesz? No. I żenujący są ci faceci, rozumiesz, którzy wygłaszają takie, czy piszą kocopoły takie, no muszą mieć świadomość swojej śmieszności i swojej miałkości intelektualnej. No. Ja naprawdę, prezydent Nawrocki nie jest bohaterem mojej bajki, ale panowie, on was po prostu ogrywa jak dzieciaków. O, tak.
Znaczy wiesz, dokładnie tak, w tym momencie Platforma Obywatelska, nie licząc oczywiście sondaży OGB, które są zawsze zawrzone w stronę obozu liberalnego i naprawdę karmienie się tym, że OGB daje im 38, a niekiedy 40% poparcia w badaniach opinii, to jest pajacowanie, to jest zupełnie niepoważne i oni bardzo dobrze o tym wiedzą.
Narysują.
Koalicja Obywatelska na tę chwilę ma poparcie w okolicach 30-31%. Pamiętając o tym, że jej przystawki, a więc PSL, Polska 2050 i Lewica, właściwie wszystkie oprócz Lewicy balansują na progu poparcia wyborczego, tak? Mogą się znaleźć zaraz pod progiem, no to wskazuje na to, że Koalicja Obywatelska straci władzę w 2027 roku. Chyba że będzie rządzić z Konfederacją, ale to jest jeszcze zupełnie inna opowieść, prawda?
Nie to, że niemożliwe, ale
Chyba to zupełnie nie jest niemożliwe. To jest bardzo wręcz wewnętrznie koherentne.
tak.
Te partie się spinają jak najbardziej.
Nie. No zobaczymy. Dzień Niepodległości, Marsz Niepodległości widać nas, jakby to powiedzieć, zainspirował do różnych ciekawych scenariuszy. Mam nadzieję, że Państwa to też zainspirowało. Dziękuję Ci, Kamil, za dzisiejszy wieczorny występ.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za to, że Państwo byli z nami w tym świątecznym dniu. Odpoczywajcie jeszcze, wieczór mamy wolny. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Kłaniamy się najuprzejmie.
Dzięki. Hej.